Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy. Przedstawię dzisiaj aspekty Feng Shui na kolejny dzień, dziesiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Moi drodzy, dzisiejszy dzień jest pod władaniem koguta według chińskiego kalendarza, a jeśli chodzi o urzędnika, to swoje władztwo objął dzisiaj dziewiąty urzędnik, a nazwa jego brzmi sukces. Moi drodzy, ale powoli, powoli zbliżamy się przecież do nowiu, jesteśmy w energii nowiu i tutaj dzisiaj troszeczkę Feng Shui tak zaleca wyhamować, wyhamować i zwrócić właśnie uwagę na to, że jesteśmy w energii nowiu. A propos, jeśli jesteśmy właśnie przy Księżycu, a to też zwróćcie uwagę na pusty kurs Księżyca przy planowaniu swoich codziennych czynności i aktywności. Informacje na temat tego zjawiska na dole w opisie każdego filmiku. E, drodzy moi, no dziewiąty urzędnik, sukces. Za chwilkę się zajmiemy tym dziewiątym urzędnikiem. Ja jeszcze przypomnę, że mamy dalej władztwo drewnianego bawołu według chińskiego kalendarza, solarnie i lunarnie. Za chwileczkę się to zmieni, bo mamy jutro nów. A więc, moi drodzy, wejdziemy w nowy miesiąc lunarny. Rok dalej we władaniu wodnego królika, niezmiennie, moi drodzy, a zbliżamy się do roku zielonego smoka, drewnianego smoka. Nie jadeitowej smoczycy. Kochani moi, <laughs> muszę, muszę, muszę to powtarzać, słuchajcie, no bo naj, najważniejsza jest wiedza i edukacja, a nie jakieś tam e, dyrdy małe opowiadane. Kochani moi, dziesiątego styczeń dwa tysiące dwudziestego czwartego, dzień pod władaniem dziewiątego urzędnika. Feng Shui zaleca w tym dniu przede wszystkim mm, zaczynanie różnych ważnych dla nas czynności, takich, które chcielibyśmy, żeby długo zostały w naszym życiu. E, moi drodzy, tylko tak, e, jeśli chodzi tutaj o wprowadzanie takich zmian w życiu, jak zawieranie małżeństwa, czy wprowa-, no może wprowadzić się możemy dzisiaj do nowego domu mieszkania, będzie to ok, ale moi drodzy, nie jest to dobry moment na przykład na zawarcie małżeństwa, mimo wszystko, że Feng Shui tutaj jako mm, ten dzień pokazuje, że on do, do, jest dobry, ale zwracamy uwagę na fazę księżyca. Przy nowiu takich rzeczy po prostu nie czynimy. Moi drodzy, dzisiaj jest to też dobry moment na to, żeby dokonać pochówku zmarłych. Jak najbardziej i faza księżyca, i dzień temu sprzyja. E, dobry też na to czas, żeby zawrzeć jakiś ważny dla nas kontrakt, e, biznesowy. To dobry moment na to, żeby rozpocząć daleką podróż i rozpocząć, uwaga, uwaga, słuchajcie, budowę domu. Właśnie przed nowiem, tutaj przy ubywającym księżycu bardzo dobrze jest właśnie rozpoczynać tego typu rzeczy, dlatego że słuchajcie, będzie pracy bardzo szybko ubywało, a budżet nie przerośnie naszych oczekiwań, więc szybko się po prostu uwiniemy z robotą i Zamkniemy budżet, <laughs> słuchajcie. Nie na minusie, nie na minusie, tak jak żeśmy chcieli, z takimi założeniami. Dzisiaj nie zaleca się rozpoczynania sporów sądowych, jeżeli chcemy takowe spory wygrać. Dzisiejszy dzień będzie dobry dla osób rodzonych w znaku chińskiego bawołu, smoka, węża i koguta, neutralny dla szczura, tygrysa, konia i małpy, a zły dla królika, kozy, psa i świni. Dziękuję Wam bardzo serdecznie, moi drodzy. Życzę wszystkiego dobrego i zapraszam na kolejne spotkanie z Feng Shui.